Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka akcesoriów gamingowych Genesis. W ich sklepie znajdziecie tanie i dobre produkty, takie jak klawiatury, myszki, słuchawki, głośniki, świecące fotele R G B oraz wiele, wiele więcej. A korzystając z kodu ADMIROS otrzymacie aż do dziesięć procent zniżki, polecam skorzystać. Link do sklepu znajdziecie w pierwszej linijce opisu, a teraz zapraszam Was na odcinek. Halo, halo, dzień dobry, z tej strony admiros, witam Was serdecznie w kolejnych quizach. Dzisiaj gość specjalny boonguś, czyli tak zwany mistrz Nintendo i konsol.
Elo. No, można tak powiedzieć.
<laughs> No, można tak powiedzieć. E, oczywiście zapraszamy standardowo do zasubskrybowania naszych kanałów oraz wbicia na nasze Instagramy. Dzisiaj jest dzień specjalny wbicia na Instagram, ponieważ jest boonguś, on ma fajny Instagram, a tam są fajne rzeczy konsolowe, więc wbijcie i koniecznie zaobserwujcie. I to tyle, co chciałem powiedzieć.
Pamiętajcie, że jeżeli zdobędziemy dziesięć tysięcy łapek pod tym odcinkiem, to nagramy kolejny, a dodatkowo przegrany będzie musiał wypić ostry sos. Dodatkowo pamiętajcie, by zawrzeć w komentarzu hashtag parówczany.
O nie, co za hashtag. <laughs> Dobra, dobra. E, to co, przechodzimy do pierwszego quizu.
Dobra, quiz to czy wiesz, z której gry są te postaci poboczne, więc na pewno będzie ciężko. No i oczywiście pierwsze pytanie to z jakiej gry jest ta postać?
Dobra, czy wiesz, z jakiej gry to będzie ta postać, czy nie?
Moje pytanie. No, teoretycznie nie.
Naprawdę nie wiesz? Oj, wygram to.
No nie wiem.
Czuję, że to wygram, tak jakby.
<laughs> No to będę...
Dobra.
<laughs> No to dobra. Dobra, to klikam to, okej.
I?
Jest to Hank Anderson z gry Detroit Become Human, towarzysz jednego z głównych bohaterów Connora.
Gratuluję, mamy po jednym punkciku. Jest dobrze.
Jest! <laughs> To elegancko, no.
Dobra, drugie pytanie.
Kolejna postać.
Z jakiej gry jest ta postać? G T A pięć, Uncharted, The Last of Us.
Mhm.
Ja wiem, ja wiem, jakby.
No i wiesz, czy nie wiesz?
A czy ty wiesz?
Mm. No wydaje mi się, że wiem, ale nie jestem w stu procentach pewien.
Dobra, to ja zaznaczę, bo ja jestem w stu procentach pewien, ale ciebie mogę nakierować, no...
<laughs> Dobra, zgadłem.
Dobra, okej, czyli jakby wiesz, no, no z G T A, <laughs> no średnio bym powiedział.
Zgadłem. <laughs> No nie, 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 z G T A nie.
No.
Jedynie wiesz co, nie kojarzę, ale już teraz kojarzę, jak wygląda po prostu brat Nathana z Uncharted. To mamy kolejne pytanie, oczywiście takie samo, czyli z jakiej gry jest ta postać? Wiesz może? Albo nie wiesz?
Ehm, wiesz co? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien, że to jest z tej gry. Czyli wiem. Kliknąłem.
Okej, no to klikaj.
Jest zielona odpowiedź, udało się.
I co, zgadłeś? <laughs> No nie, liczyłem, że wygram.
<laughs> Nie ma tak łatwo.
Dlaczego ty tak robisz? Dobra, dobra, kolej, a kolejne, no to kolejne pytanie jest takie same, no.
Dobra, z jakiej gry jest ta postać? No takie same w sumie będą te pytania.
No, non stop będzie to samo, dokładnie, więc e, Final Fantasy siedem, Resident Evil, a może Devil May Cry?
Oj, oj. Ej, czy mi się wydaje, czy w dwóch tych grach ostatnich była podobna postać, ale Ale zgadłem dobrze. Jest i punkcik dla mnie, obyś się pomylił.
Nie, udało mi się.
Kurde.
Jest to Lady z Devil May Cry, towarzyszka głównego bohatera Dantego.
O.
Haha! No i teraz, no kolejne pytanie jest takie samo, ale Wiedźmin, Gothic czy może Dark Souls?
Dobra, no od razu już zaznaczamy. Na sto procent Dark Souls, tak więc zaznaczamy Dark Souls i okazuje się, że jest to Wiedźmin, czyli poprawna odpowiedź.
A, dobra. No, okej. Kolejny może?
O, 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 tutaj jest problem.
Może wiesz?
Jest problem. Dobra, metodą dedukcji.
Aha, a ja wiem! <laughs>
The Wolf Among Us to nie jest.
Tak, no.
Heavy Rain nie grałem.
Hmm, no.
Life is Strange grałem, ale nie pamiętam, żeby była tutaj taka postać, chociaż tekstury są dość podobne. Jest! Dobrze zaznaczyłem.
Mhm. No i następne pytanie jest dla mnie dosyć łatwe, ponieważ wiem od razu.
A dla mnie bardzo trudne.
Ja od razu wiem.
Znaczy, znaczy tak, bym powiedział, że dla mnie też jest trudne, ale jakby grałem w dwie te drugie gry, więc to jest Death Stranding na sto procent. Mimo iż nie grałem.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, to jest Death Stranding.
Ez.
No i teraz mamy Far Cry pięć, Heavy Rain, a może Uncharted?
O kurde.
Czy podejrzewasz, jaka jest odpowiedź?
Eee, nie, niestety nie.
Odpowiedź?
Jakby Far Cry... Mogę odrzucić Far Cry pięć, zastanowić się nad Heavy Rainem.
Mhm.
Uncharted? Nie chyba. Może to jest właśnie ten brat, o którym mówiłeś z Uncharted. Ale to może być Heavy Rain.
No może tak jest.
Nie chcę, nie chcę stracić punkta, bo jakby...
Pora się przekonać. <laughs>
No, ty masz tyle samo co ja, więc będę przegranym.
Mhm. No to nakierowując się, to...
Dobra, przegrałem. E, zaznaczyłem Heavy Rain, pozdro.
O nie!
<laughs> O...
A miałem ci powiedzieć właśnie, że ten, że ta t- poprzednia teza była właśnie...
Czyli, czyli to jest brat... O nie.
Tak, jest to Samuel Drake z serii Uncharted, brat głównego bohatera Nathana Drake'a.
O nie. Minus jeden punkt.
<laughs> Elegancko. No to mamy kolejną postać i mamy Mafię, Red Dead Redemption, a może Metal Gear Solid.
Mhm. Kolejne trudne pytanie.
I co uważasz?
Nie jest Mafia. Mogłoby być to Red Dead Redemption. Tak, to jest... Oh my god, to jest Metal Gear Solid?
Mhm.
No przecież to jest cowboy!
Tak, to jest Metal Gear Solid, jest to rewolwer Ocelot.
Przecież to jest cowboy!
<laughs> Wróg jednego z głównych bohaterów, Solid Snake oraz sprzymierzenie, sprzymierzeniec Big Bossa.
Kurde.
No, nie wiem, jak mogłeś tego nie zgadnąć, ale dobra, mamy kolejną giereczkę i jest tutaj um, albo Resident Evil, albo Call of Duty, albo Splinter Cell.
Ja też wiem.
Ja wiem.
To było akurat proste.
No to, no to klikamy. Bum.
Jest dobrze? Jest.
Jest super. Carlos Oliveira.
Wow.
Mhm. I tutaj mamy taką kolorową giereczkę.
<laughs> Crash Bandicoot. <laughs> Totalnie.
Crash Bandicoot, Kingdom Hearts albo Final Fantasy dziesięć. I jakie jest twoje...
Dobra, wstałem, że ty będziesz wiedział, bo ty jesteś lepszy z tych gier konsolowych.
Mhm.
Dobra, trafiłem, jakby trafiłem.
<laughs>
Znaczy wiedziałem, prawie byłem pewien, że to jest ta kreska, co nie?
Dobra. Mhm.
Dobra, next pytanie.
Spoko.
Um, taką...
No oczywiście pytanie jest takie same.
Tak, taka babka.
Mhm. Mamy tutaj taką grafikę cel shadingową i szczerze powiedziawszy, z tego co pamiętam, wszystkie trzy gry mają taką kreskę. Czyli mają ten cel shadingowy styl, ale wydaje mi się, że, znaczy szczerze powiedziawszy, to grałem tylko jedną grę z tych trzech, ale
A w którą grałeś?
A ja grałem w trzynaście i grałem w Borderlandsy.
Borderlandsy. No i obstawiłem właśnie, że to ani nie jest ta, ani ta.
No tak, bo to jest The Wolf Among Us.
<laughs> No to super.
Bo jakiś tam gameplay oglądałem i coś mi się skojarzyło, co nie?
<laughs> O kurde, kolejne pytanie jest dla mnie trudne. Chociaż obstawiłbym jedną grę.
Dobra, jest szansa, jest szansa.
Jest Mass Effect, jest Saints Row i jest Star Wars.
Mm, no, które?
No i niestety odpowiedziałem źle.
Tak, a co odpowiedziałeś?
Tak, ja kliknąłem Saints Row.
Naprawdę Saints Row, ja kliknąłem Mass Effect, bo grałem. Jest punkcik dla mnie. Oh my god, co to, kto to jest?
Okej, dobra, mamy tutaj Assassin's Creed, Mafię oraz Red Dead Redemption.
Jakby...
Ja wiem.
Powiem tak, yy, ja też zaznaczyłem i dobrze, i tylko dlatego, że grałem w Assassina i to nie jest na pewno Mafia. <laughs> Dlatego zaznaczyłem Red Dead Redemption.
Mhm, dobra, tu jest większy problem według mnie.
Tak, tu jest zdecydowanie większy problem.
Bo ja nie znam tej postaci totalnie.
Oh my god.
I jakoś bym powiedział, że powiedziałbym w ogóle, że ona nie pasuje mi <laughs> do żadnej z tych gier.
Okej.
O kurde.
Okay. E, wiesz co? Powiem ci tak.
Dobra, ja odpowiedziałem źle.
A ja odpowiedziałem dobrze, dzięki za nakierowanie. <laughs> Chociaż nic nie podpowiedziałeś. Metal Gear Solid. E, wiesz co, bo jakby po teksturach poznałem, bo wcześniej mieliśmy też coś z Metal Gear Solid i to bardzo podobnie wyglądała grafika.
Ale jak to?
A Silent Hill to to nie jest, bo to jest horror, Resident Evil grałem, więc jakby zostało mi tylko Metal Gear Solid i jest to dobra odpowiedź.
Dobra, kolejna postać jest Final Fantasy dwanaście, Borderlands i Prince of Persia.
Borderlands? Znasz odpowiedź na to pytanie? Ja też, bo grałem.
Ja znam, bo to jedna z moich ulubionych gier.
Serio?
No to super.
Przecież te Prince of Persia było słabe.
No to jedziemy dalej. Mhm. Mi się mega podobała ta część właśnie.
Nie, ona była słaba.
Z Eliką.
Najlepsza była Dwa Trony i Dusza Wojownika.
Super była! Super była!
Przykro mi. <laughs>
Jajco. Ta była super. Ta była lepsza.
Okej, dobra, niech ci będzie.
<laughs> Dishonored, Silent, Silent Hill albo Devil May Cry.
Oh my god.
Czy znasz odpowiedź?
Wydaje mi się, że nie, bo nie wiem, czy, nie wiem, kim jest ta postać, ale będę strzelał, już drogą dedukcji dwie odpowiedzi odrzuciłem.
Okej. Okej. Czyli co to będzie według ciebie?
Dishonored. No i dobrze, trafiłem. Ej, bo ty może sobie nie zaznaczyłeś, a nie wiedziałeś, ja ci podpowiedziałem.
Tak, tak, dokładnie. No kolejne.
To jest Fable, to jest Fable.
<laughs> Tak, szczególnie, szczególnie po, po tym Assassinie z lewej strony.
<laughs> To nie jest asasyn, to jest jakiś, nie wiem, zbój w kapturze.
<laughs> Fajnie dali. Fajnie. Okej, kolejne to mamy Assassin's Creed znowu. Albo Uncharted, albo Splinter Cell.
O.
Hmm.
Powiem, jest problem.
Okej.
Tutaj jest zdecydowanie problem. Dwie gry, Uncharted i Splinter Cell, to mogą być, to, ta postać może być z obu gier. Ale nie grałem, grałem w Splinter Cella jedynkę kiedyś, ale no...
Mm, tak.
Hmm.
Ale było potem jeszcze pięć innych części.
<laughs> No właśnie, w które nie grałem, a ta ma grafikę zdecydowanie jakby z którejś tych nowszych części, ale będę strzelał i uwaga, Trafiłem.
<laughs> Dobra, mamy kolejne pytanie.
Mhm.
Tak, tak, tak. E, mamy Uncharted, Dishonored albo The Evil Within. I tu jest problem, bo ja zbytnio nie wiem, ale Uncharted grałem.
No. A grałeś w które, w które gry grałeś, powiedz po prostu. Hmm?
Aha, no to ty <laughs> wydedukujesz z tego, paruwo.
Nie, nie, ja po prostu jestem ciekaw jakby, w które grałeś i tyle.
To powiem tak, e, oglądałem filmiki na temat The Evil Within, e, grałem Dishonored i grałem Uncharted, czyli jakby wiem, czym są, czym są te gry.
Mhm. Ja grałem w The Evil Within. E, Dishonored.
Mhm.
Dishonored to nie pamiętam, ale chyba grałem. Uncharted nie grałem, więc jakby...
Kurde, no. Moje, znaczy miałem jeden, jedno pytanie, że, znaczy tak mi się wydaje, że jeżeli na przykład klikniemy teraz, dajmy Uncharted, to mam to rozumieć, że to może być z każdej części po prostu Uncharted, nie?
Tak, tak, no, no zależy jak kto robił quiz, tak?
jeden, dwa, trzy, cztery. No, no, no i tu jest właśnie problem, bo jeżeli ty nie wiesz, skąd jest ta gra, skąd jest ta postać, no czyli teoretycznie skoro grałeś The Evil Within, to byś ją kojarzył.
No. Tak.
Czyli klikamy Dishonored i liczymy, że to jest Dishonored dwa?
Powiem ci, no kliknij, kliknij po prostu. Co chcesz, to kliknij. Ja kliknąłem Dishonored.
Tak. Ja też kliknąłem Dishonored, bo <laughs> uwierzyłem, że nie kojarzę.
<laughs> Ej, naprawdę jej nie kojarzę, a grałem w The Evil Within.
<laughs> A to wiesz co? A wiesz co najlepsze, że zanim zaczęliśmy w ogóle całą dyskusję, to pomyślałem sobie, to będzie The Evil Within, bo to jest horror i ona wygląda tak.
No, a ja myślałem, że to jest Dishonored, bo Dishonored mi się skojarzyło z takim mrocznym klimatem.
Haunting Ground, nigdy nie widziałem, Silent Hill trzy i Resident Evil cztery.
Hmm.
I nie wiem, dlaczego ta dziewczyna ma takie duże uszy.
Nie wiem, ale chyba ta postać po lewej stronie jest podpowiedzią, tak mi się wydaje.
Mhm, ja bym powiedział, że to jest Leon. Haha. <laughs>
Dobra, jakby ja zaznaczyłem i trafiłem. Jest, jest dobrze.
Ja zaznaczyłem i trafiłem.
Jest pięknie.
Okej. Mhm.
O ja!
Kolejna gra. Far Cry, Half-Life albo Wolfenstein.
Ja jakby od razu zaznaczyłem, bo no to jest... Mimo iż nie grałem.
Okej, no, no to dobra, to możemy iść dalej.
Też zaznaczyłeś? Dobra. Okej, dobra, ostatnie pytanie mamy już.
Tak, tak, tak. No i tu jest G T A cztery albo Mafia.
Oh my god. Obstawiam, że zaznaczam.
Ile masz poprawnych odpowiedzi?
dwadzieścia dwa na dwadzieścia pięć.
Ej, to ja też mam dwadzieścia dwa, to w którym ty momencie pomyliłeś się, a ja się nie pomyliłem?
No nie, możemy przeskrolować jakby, no. Y, ja się pomyliłem w pytaniu, już ci mówię.
Z The Evil Within, Dishonored?
Y, z Heavy Rainem, co był ten brat, to było jedno. I drugie z Red Dead Redemption i Metal Gear Solid.
Czyli trzy razy się pomyliłeś?
Tak. A jeszcze z Dishonored, Dishonored, tak, no trzy razy, trzy razy zgadza się.
Aha. Tak, tak, tak. No ja zrobiłem to Mass Effecta, ja nie grałem nigdy. E, tu właśnie ten Silent Hill trzy, co był ten ziomek z Metal Gear Solid.
Mhm.
No i trzeci błąd to jest to, co The Evil Within, to co mówiłeś, że grałeś, ale nie pamiętasz jej.
Mhm. No i dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam oczywiście podobało. Wbijajcie na nasze kanały, subskrybujcie, wbijajcie na Instagramy. Tu macie dwa inne filmy, które możecie sobie obejrzeć, a tutaj nasze kanały do zasubskrybowania, więc jakby żegnamy się z wami i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!